Że jest prężny, że się rozwija, że widzę nareszcie władze, które coś z tym miastem robią.
Mhm.
Przejeżdżam i wjeżdżam do Szczecina i wyjeżdżam drogami, których my w Warszawie nie mamy. Więc to jest imponujące. Poza tym widzę jakąś myśl, no tutaj, no po prostu.
Wie pan, ja się panu przyznam.
<laughs> A miasto jest piękne samo w sobie.
Ja się,
Choć taką myśl, kim jest Szczecinianin tak naprawdę. My wszyscy Polacy cierpimy na brak przynależności do miejsca.
ja się przyznam do tego, że my Szczecinianie chyba mamy kompleks innych miast. Nie tylko Warszawy, ale Wrocławia, Poznania, Gdańska, bo nam się wydaje, że tam jest lepiej, tam jest prężniej, tam się więcej dzieje. To nieprawda?
Wie pani, nie, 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 nieprawda. Są pozory tego. Warszawa jest szybkim miastem. Jest wielu ekspatów, mają więcej jakichś firm, jest być może szybsza i bardziej ruchliwa. Ale to jest uciążliwość z mojego punktu widzenia, a nie jakaś zaleta.